No i są one, egipskie Malediwy. To jest wyspa Siyal, jedna z wysp Qulaan. Zapraszam wszystkich na recenzję. Wycieczka zaczyna się o siódmej czterdzieści busem. Jedziemy do portu Hamata. Około dwie godziny będzie trwała podróż. Po dwóch godzinach docieramy do portu i stąd ruszamy łodziami turystycznymi w morze. Tak prezentują się statki turystyczne. No, wszystkie są prawie identyczne, jednakowe, także nie ma tutaj co wydziwiać i wybierać. Właśnie dotarliśmy do pierwszego punktu naszej imprezy, wyspa Siyal. No, prezentuje się cudownie, kolory są cudowne, na żywo oczywiście o wiele lepsze. Od razu po dotarciu ładujemy się na ponton i ruszamy na pierwsze snurkowanie dzisiejszego dnia. Także zobaczymy, jak prezentuje się tutaj rafa. Rafa całkiem spoko, jest na czym oko zawiesić, nie jakaś tam Bóg wie jaka wyczynowa, ale jest na czym oko zawiesić. Teraz znowu ładujemy się na ponton. No i płyniemy już docelowo na wyspę. Zobaczymy, jak wygląda wyspa. No Malediwy to nie są, ale powiem wam, że jest moc. Robi wrażenie, jak tutaj zejdziemy na to i myślałem, że tutaj będzie w ogóle takie przeludnienie, że nie będzie ani fotki można zrobić, ani nic, a jednak nie jest tak źle. Tutaj to jest taka część bardziej wschodnia. Ta turystyczna tam jest dalej oblegana, zaraz wam pokażę. Tutaj jest w ogóle dla ludzi kochających ptactwo, nie ptactwo, dużo ptaków tu lata. No ładnie to wygląda, ładnie.
Tutaj mamy drugi bok wyspy. Tutaj widać już jest miejscówka instagramowa, można dobre foty trzasnąć. Jak widać nie ma tutaj Bóg wie ilu ludzi, także foteczkę spokojnie zrobicie. No wygląda to ślicznie, naprawdę ślicznie. Byłem w wielu miejscach i daję radę. Bardzo ważna uwaga, zakładajcie buty do pływania, jak tutaj idziecie, bo można się narazić na coś takiego, a to mogłoby skutkować przerwaniem wakacji. Zobaczcie, jaka potężna. Także zakładajcie buty, to jest bardzo ważne. Jest drugi punkt programu, rafa. Zobaczcie, jaka potężna. Ślicznie tutaj z góry to wygląda. Taka ciekawostka, że jak będziecie wykupywać wycieczki, to obojętnie z jakiego biura nie wykupicie tej wycieczki, to zawsze płyniemy tymi samymi łodziami. Ja tutaj parę biur mam na łodzi, także nie ma co wymyślać, szukać Bóg wie czego. Znajdźcie sobie dobrze oceniane i tak w sumie za dobrą cenę jakieś na internecie i tyle. Zawsze lądujemy w tej samej łodzi i jest zawsze ten sam program, także nie patrzcie tam za bardzo co, jak i gdzie i po co, bo to bezsensowne. Właśnie na drugim punkcie, jak widać, jestem bardzo oburzony po tym, co zobaczyłem. No rafa jest martwa, jest w strasznym, w opłakanym stanie. Także nie wiem, czemu nas tu przywieźli. Może dlatego, żeśmy to zobaczyli. Naprawdę płakać się chce, jak się to widzi. No mam tu bardzo miłą niespodziankę. Na internecie w programie były tylko dwa przystanki, a tutaj mamy trzeci, kolejne snurkowanie. Zobaczymy, jak wygląda rafa. Ale ogólnie wysepka kolejna z rzędu prezentuje się zacnie. Także bardzo miły akcent na koniec. No powiem Wam szczerze, że widać kontrast po ostatnim przystanku. W porównaniu do tamtej rafy, ta rafa jest całkiem spoko, także to mogę polecić. Podsumowując, wycieczka bardzo udana, ceny wahają się od czterdziestu pięciu do sześćdziesięciu dolarów na internecie. Rafa do posnurkowania oprócz tej jednej, także mogę polecić to z czystym sumieniem. Wbijajcie na kanał, zostawcie lajka dla zasięgów, z góry dzięki, do zobaczenia w następnych odcinkach.